Cześć, cześć, cześć wszystkim, z tej strony znów Masakratoy i dzisiaj y, zrobimy kopalnię w naszym domu. Myślę, że tutaj będzie nasze, ja to oszklę, to wszystko będzie oszklone i myślę, że w tą stronę będziemy robić takim po prostu w poszukiwaniu surowców będziemy się wkopywać w ziemię. I myślę, że to jest dosyć fajny pomysł, bo surowce są nam naprawdę aż za bardzo potrzebne. Mm, dobra, no to myślę, że będziemy tak robić. Puf, puf. Będziemy się wkopywać. Na razie wiecie, pierwsze odcinki będą takie, no po prostu jakieś kopalnie, tutaj zboże trzeba robić, ale to wszystko się rozkręci, to w to mi wierzcie, to się tak rozkręci. Musimy po prostu wejść i temy, potem jakieś dungeony będziemy odkrywać, chodzić po świecie, zostawimy ten domek, ten domek będzie po prostu na... Ach, dużo tego będzie. Nie chcę się rozgadywać, bo coś powiem za dużo i też nie będzie fajnie. W dzisiejszym odcinku tak mam nadzieję znaleźć gdzieś tak, tak zdobyć przedmioty po prostu na zbroję. Jeśli zdobędziemy przedmioty na zbroję, to już będzie ekstra. No i o to chodzi właśnie. Trochę na zbroję trzeba znaleźć przedmiotów. A na następnym, w następnym odcinku, live'ie myślę, to będzie live następny, ja was powiadomię filmikiem informacyjnym. Pójdziemy do... Gdzie my pójdziemy? No to teraz pomyślmy, gdzie my sobie pójdziemy? Pójdziemy poszukiwać też surowca, ale już takie porządniejsze, jakieś diamenty próbujemy znaleźć. Trochę poekspinowałem, no poekspinowałem. Właśnie przed szykowaniem odcinka chciałem się już naszykować. Tutaj wychodzę na chwilę na skraj, popatrzeć jak to wygląda, ładny widok naokoło. Jep, ząbek mnie zrzucił. Myślałem, że strasznie się wnerwiłem, bo chyba stak, że stak tego węgla tam miałem. Ale już dobra. Hmm, nic. Miałem już Iron Helmet. Nie wiem czemu, ale w, chyba w tej modyfikacji jest tak, że z mobów też często jakieś przedmioty wylatują. Na przykład z zombiaka wyleciał mi właśnie hełmik żelazny i to było nawet fajne zaskoczenie. A? Dobra. Szukamy jakiegoś żelaza. O, jest coś, jest coś. To fajnie, fajnie. Mnie to cieszy. Zawsze wszystko trzeba zbierać, wszystko się kiedyś przyda. Zobaczymy, co z ciebie można zrobić. Ech, nic, dobra, no to ty będziesz do upiększenia domku <laughs> po prostu. Idziemy dalej. Jeszcze tutaj sprawdzimy. Może coś jeszcze mamy tutaj. Hmm, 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 hmm.
No to dobra, trochę się tutaj jeszcze wkopiemy. Spróbujemy po prostu znaleźć trochę surowców. Ten odcinek będzie bardziej tak, żebym sobie z wami pogadał. Pierwszy odcinek myślę, że dosyć, dosyć fajnie. Wszystko wam raczej wyjaśniłem. Jeśli czegoś nie wiecie, to dalej pytajcie. Ja zawsze odpowiem w komentarzach i ja powiem. Dla mnie to wiecie. Pyk, pyk. A teraz filmiki będą coraz częściej wrzucane, ponieważ wy sami wiecie, już zaczyna u mnie, bo ja mieszkam na Dolnym Śląsku, u mnie zaczynają się właśnie ferie. Będę miał więcej czasu, żeby ponagrywać, coś czuję, że nawet, o Jezu, jakby mi się uda, to byłoby piękne dwa filmiki dziennie wrzucić, ale to jest bardzo mała szansa, no a warto spróbować, co nie? Dobra, no to idziemy. A już jedno zbo zboże wyrosło. Tak. Ej, trzeba. Nie mam motyki, bo zginąłem. Zrobimy od razu po, po trzy, żeby się nie męczyć potem mieczykiem. Dobra. Myślę, że trochę głębiej się wkopię. No nie. Tutaj pójdziemy. A, może coś znajdziemy. Może nasza wyspa, nie wiem. Wzięliśmy brzydką wyspę, może przynajmniej w surowce jest dochodna. To jest, jest, pięknie by było, ja bym się cieszył. O, dobra, jedziemy. Myślę, że następny odcinek na moim kanale to będą e, minigamy. Tak, minigamy jakieś nagram. Nie chcę cały czas tego Minecraft Dimension, bo to będzie, powiedzmy, będziemy spamować cały czas jedną rzeczą. A tak to będziemy mieli co najmniej, o, powiedzmy dwie serie. Zagramy na jakimś serwie minigry. Ja wam nagram oczywiście, fajne odcinki będą, bo ja tam lubię sobie pograć. No i co? Na live'ach też możemy pograć minigry, oczywiście. Nie ma problemu. Dobra, to wykopiemy tutaj cobblestone. O, przepraszam, telefon do mnie dzwoni. Muszę być, muszę wyjść na chwilę. Albo za, za sekundkę wracam.
Dobra, przepraszam za przerwę, ale kolega zadzwonił w ważnej sprawie, dobra.
No to jedziemy dalej z tym kopaniem. Myślę, że w końcu coś znajdziemy, bo na razie to nic. Co? O, o, pięknie, pięknie. O, może coś z tego, może jakąś zbrojkę z tego można zrobić. Sprawdzamy. Cynk! Po jasną cholerę jest mi cynk potrzebny. Co mi to da? No. Wow, chcę zbroję. Nie, Minecraft. To jest Minecraft. Teraz odpalimy X-raya i pozbieramy. Nie no, żartuję. Odbierze radość z gry tylko. O, węgiel, co najmniej tyle szczęścia. Już wykopuję.
O, coś tutaj. Co to jest? To nie węgiel. What? Mamy dziurę. <laughs> Dobra. To, to już wiemy, że to jest nasz maksymalny poziom tu w, w tym domku. Bierzemy węgiel. Nie, dobra, dobra, wali ten węgiel. <laughs> Spróbujemy tak. Mhm. Może coś znajdziemy. To jest jeden z najlepszych sposobów, wiecie, bo wkopujecie się w przód i tutaj macie też wszystko. Zobaczycie, czy wam żadne surowce nie uciekły i naprawdę duży teren dzięki temu odkrywacie. To jest na przykład, ja na przykład lubię ten sposób. Mm. Ej, dobra, dobra, my tu nagrywamy, a tu nic nie znajdziemy. Jeśli nic nie znajdziemy, no to ja już naprawdę będę musiał, będę zmuszony zrobić live'a. <laughs> Bo z tymi surowcami tak krucho jest to trochę niefajnie. Ech. Hmm. Kopiemy, kopu, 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 kopu. Uff. Nie, dobra, nic nie znajdujemy. Masakra po prostu, długo czegoś takiego nie miałem. Co to ma być, no? Nie, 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 to jest dla mnie niepojęte. Pójdziemy taką na chama. Twardo. Może coś znajdziemy. Przynajmniej cobblestone'a będziemy mieli dużo. Minecraft Dimension bez surowców z samym cobblestone'em. O kur... <laughs> Ale nie, fajnie, nice, tak perfidnie przed lawą, dobrze, dobrze. Nie, nie, jaki creeper, szkielet. Tutaj są jakieś surowce. Dobra, zaryzykujemy. Bo on chyba do mnie nie wskoczy, tak myślę. Dobrze. Dobra, normalnie jeszcze się fajnie, żeby on jakoś tak nie atakował, to zawsze tak szarżuje. Aha. Tutaj może coś mamy. Fajnie, fajnie. Tutaj y, myślę, że zrobimy takie przejście i tutaj co, też coś wybudujemy. To miejsce jest fajne. Tu coś będzie na pewno. To, to pff, tam jest też jakiś surowiec. Dobra, to z, zajdziemy szybko po niego. Tylko żeby teraz nie zginąć, bo byłby fail. Szkielet tam jest, nie fajnie, nie fajnie. Trochę w dupie jesteśmy, ale... Dobra. No.
Nice. Nie mam jedzonka. A. Aaaa! Pach! <laughs> To jest creeper. Tutaj coś jest? O, jest jakiś surowiec już widzę. Idziemy po niego. O, coś... Hmm. Muszę po niego pójść. Hmm. A, tu, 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 tu. Dobra. Węgiel zawsze. Węgla to się naprawdę mnóstwo generuje, a żelaza to ja w ogóle nie widzę na tej parce. Trochę niefajnie, a żelazo, które miało iść na kilo, to ja wywaliłem na co? Na wiaderko z wodą, żeby zrobić farmę. Bra brawo, debil, no debil. Hmm. No. Co to jest? O, Deep Iron Ore. O jest, tak! Możemy w końcu coś... No kurwa, dalej, no. No pff. Tylko dwa? Musi tam być więcej, no musi. Nie, bo ja dwóch nie... No nie, no nie. <laughs> Jest! Nice! Nice! Już będziemy mieli chyba kill off. Zobaczymy, czy on będzie kopał takie rzeczy, których nie mogę normalnie kamiennych. Idziemy tam jeszcze? Powiedzmy, że jest nawet bezpiecznie. Co to jest? Lawa w wodzie? Nie, tak się... Nie, tak się fajnie ustawiła i się zrobiła. Fajnie to wyglądało. Nie, no fajnie to wygląda. No, no, ładne, ładne. Nice. Słyszę cię, zombiaku. Zabiję cię. I kill you. No dobra. Nie chcę tego wodospadu niszczyć, niech sobie stoi. I kill you. Hmm, dobra, idziemy do niego. Idę ci wpierdolić. O! Nice. Tyle. Nie, tam musi coś być, bo ja sobie nie wybaczę. Tak, tak, nice, nice, tutaj musi coś, jest jakiś cave. O fuck! Fuck, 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 fuck! Fuck, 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 fuck. Spierd...
I nie mam jedzonka. Debil. Dobra, za sekundę tu wrócę z jedzonkiem.
Dobra, jesteśmy z powrotem już z jedzonkiem na, na fullu.
No i dobra, no to idziemy to...
Nie no, nie mówcie, że to jest Enderman. Dobra, dobra. Tylko na nich nie spojrzeć, tylko na nich nie spojrzeć. No. Tylko nie patrzeć na Endermanów. Wszystko tylko nie patrzeć na Endermanów. A będzie dobrze. Mm. O, jest, jest, jest. Są przedmioty. Dobrze, dobrze. To jest te, też znów z tych orów, z których... O, jest, dobra, jakiś nowy surowiec, super. Zaraz sprawdzimy, co to. Infusicolimore. Mm, to jest takie same wszystkie inne. O, jest, jest, jest. Żeby nic mi nie zrzuciło. A to są diaksy! Diaksy! Tak. To muszą być diaksy. Proszę, żeby to były diaksy. Dobra. W następnym odcinku pójdziemy już... Znaczy w następnym odcinku będzie live. Dam odcinek informacyjny, że będzie live. I wbijajcie śmiało. Ja go dam dzień przed live'em. Powiem wam, o której będzie. No i zrobimy live'a. E, znajdziemy dużo surowców. No i ogólnie pogramy sobie razem. Więc proszę, wbijajcie. Ja mówię wam cześć, siema, Masakratojek. Zapraszam na następne odcinki. Bardzo fajnie mi się to nagrywa. Więc do zobaczyska.